No i świeżo zakończony gwar po, nie wiem, czy specjalnie tak długim meczu, czy one za, czują, że w czasie pandemii to z tego meczu powinno być więcej, więc ciągnęły i ciągnęły, ciągnęły. Z kiedy one miały zamiar skończyć ten mecz?
No wie pan, jak już przychodzić, grać, no to sobie pograć, a nie załatwić sprawę w godzinę i do widzenia. Zresztą to są kobiety, są zmienne. Chwilę pograją, chwilę odpoczną, chwilę pograją, chwilę odpoczną i tak to potrwało.
No dobrze, to przejdźmy teraz do, do meczu. No nie miałem możliwości obejrzenia go z, na żywo, ale mamy taki czas, jaki mamy. Nie każdy może z tego skorzystać. Dzięki z zapisowi wideo czy takim właśnie wywiadom możemy się czegoś więcej dowiedzieć. Czy mógłby pan z, w krótkich słowach jakoś streścić nam? No dziewczyny rozpraszają, wiadomo, no to jest jeszcze, jeszcze są w ferworze z zwycięstwa, no bo one w końcu wygrały, no trzeba też to, to powiedzieć. Streścić z mecz, jak, na, jak nam to wyglądało.
No nie mogę, bo tu rozpraszają. No,
No, no może zaprosimy ją, któreś pani.
no to chodźcie się pokazać, chodź.
Chodźcie się pokazać po kolei, no zapraszamy, tak jest, po kolei, po kolei, po kolei.
Nie będę tylko ja chwalił, to cała ekipa.
Dobrze, dobrze, po kolei.
No chodźcie. Aśka, kapitan, chodź.
Kapitan zapraszamy, zapraszamy tutaj, zapraszamy po kolei.
Kapitan.
Zapraszamy, za, zapraszamy. No, nie, po kolei, nie, nie, wchodzimy, przedstawimy się, pomysł.
Natalia, chodź.
O, jest, mamy Natalię, świetnie. Jak się dzisiaj grało?
E, grało się świetnie, mimo że na początku było trochę, e, poziom był zróżnicowany, to na końcu udało nam się nadrobić i, i wygrać w końcu ten mecz.
Nadrobić to rozumiem, że to było tak punkcik za punkcik, punkcik za punkcik.
E, zebrać tą grę e, w jedność i żeby to wyglądało dobrze i skończyć to dobrze.
Czyli groszowo, groszowo żeście to rozegrały z nas, jak, jak tylko można było najdrobniej, z, najbardziej drobiazgowo do ostatniego seta.
Tak, dokładnie. Grosz do grosza i, i wyszło, e, co wyszło.
Zwycięstwo.
Właśnie.
<laughs>
A jak dziewczyny się z, z, odnajdowały w tak długim spotkaniu? Bo nie trzeba sobie mówić, że jednak trzeba mieć troszeczkę, tutaj trener wcześniej powiedział, że raz było pod górkę, raz było z górki, raz było do przodu, raz troszkę było do tyłu, więc nie było to czegoś takiego, że cały czas dominacja, czyli rozumiem, że to raz, raz tu, raz tam.
E, Nie jesteśmy przyzwyczajone do tak, do tak długich e, meczy, zazwyczaj e, było na- krótsze. E, Dziewczyny w kwadracie e, przeżywały to mocno razem ze mną. E, Dziewczyny na boisku starały się opanować i, i po prostu poprowadzić tę grę tak, żeby było dobrze.
A kto przeżywał bardziej? Czy ci w kwadracie, czy ci w parkiecie?
Wydaje mi się, że wszyscy przeżywali to na równym poziomie, tylko nie każdy tak bardzo okazywał te emocje.
Aha, rozumiem, że gra cały zespół, ten, który gra i ten, który czeka na grę.
Tak dokładnie.
No nie wiem, nie, będzie, nie będziemy może chcieli trzymać tutaj zawodniczkę, bo z, wszystkie już koleżanki odeszły. My skończymy sobie może rozmowę, z, także Natalio będziemy bardzo dziękować. Może chcesz kogoś jeszcze pozdrowić, bo wywiad pójdzie na piłkę siatkowa kropka com i troszeczkę w telewizji, więc no niech, niech ten, niech ten z, Ciepły obraz siatkówki z wykonaniu kobiet trzeciej ligi, ale, ale dobrej z ligi, niech idzie w świat.
No to pozdrawiam wszystkie moje koleżanki, które są teraz w szatni, rodziców, trenera <laughs> i, i wszystkich kibiców naszych.
I o sędziach zapomniałem.
I o sędziach właśnie, dziękuję.
Gdzie sędziom też należało podziękować. No wiadomo, że teraz będzie dużo się działo w szatni, co, co tutaj naopowiadałaś. Niech wrócą do wywiadu. Piłka siatkowa kropka com, zapraszamy.
Dziękuję bardzo.
Dobrze, a my wracamy z powrotem z trenerem. Jesteśmy z, po tym, po tym trudnym meczu i prosiłem wcześniej o to, o to starcie, jak wyglądało, bo to, to dosłownie było starcie, to właśnie bardziej mówię, to było tarcie, bo to szło tak, tak równiutko, że, że doszliśmy, godzinę mamy dosyć późną.
Znaczy, no to były na pewno dwa wyrównane zespoły, które od wielu lat już spotykają się tu na parkietach i zawsze mecze między nami są za-, bardzo zacięte. Cieszymy się, że dzisiaj nam się udało wygrać. To taki nietypowy mecz, bo graliśmy na wyjeździe, a u siebie, bo niestety w związku z tą sytuacją drużyna gospodarzy nie mogła grać u siebie. Udostępniliśmy nam o-, nasz obiekt dzięki Osirowi Wola. Możemy dalej trenować, grać. Natomiast mecz był ciężki, ale my jesteśmy górą.
No tak, trzeba tutaj przyznać, że dobrze być gospodarzem, dobrze mieć taką wolę, wolę zwycięstwa, wolę jako gminę tutaj za sobą, która jest w stanie udostępnić tak piękny obiekt, bo to, co widzimy w tle, to mamy ogromną halę, wysoką, dosyć dobrze zbudowaną akustycznie, więc nie ma tutaj tego, co w większości obiektach sportowych mamy, że jest straszny pogłos, więc nie da się wytrzymać, a tutaj jest możliwość nawet przeprowadzenia wywiadu, więc nie ma, nie ma tak, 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 tak złej akustyki. I poza tym no, można zaprosić także inne drużyny, także z, Konstancin przyjechał, z, niby miał, jakby był u siebie, wygrałby?
No to trudno powiedzieć, bo to kobieca siatkówka jest nieobliczalna. Na pewno by było nam dużo trudniej, bo na swoim obiekcie, tak jak pan powiedział, gra się dużo lepiej, dużo łatwiej, no zna się ten obiekt, wie się, gdzie się można pobiec, gdzie ta piłka może polecieć, gdzie ona się znajdzie. Ale ja wierzę, że i tak moje dziewczyny by wygrały.
No, troszeczkę to dla postronnego kibica, który będzie to słuchał, że no, z hala jednak pomaga. No ale mamy wyznaczone linie dokładnie tak samo, siatka wisi na dokładnie precyzyjnie wyznaczonej wysokości, pole jest jasne, co najwyżej może być troszkę niżej albo na tym i, i to, to aż tak przeszkadza, te ściany aż tak pomagają w jedną, drugą stronę?
Znaczy one nie przeszkadzają, one właśnie pomagają, bo wie pan, jak się gra, ma się pewne punkty odniesienia, które jest się przyzwyczajonym, że jak ja stoję, patrzę w określone miejsce, widzę kawałek ściany, który jestem przyzwyczajony, to ja wiem, gdzie jestem. Wchodzę na obce boisko, to ja muszę właśnie szukać tego miejsca na, na placu. To naprawdę na, na takim meczu, jak się gra z ciężkim, wymagającym przeciwnikiem, jakim jest Konstancin, to naprawdę własna hala dużo pomaga.
A, czyli jednak ta precyzja i orientacja z, uzyskiwana z, często po pierwszym secie to jest lub drugim, a do tego dochodzi jeszcze stres, może się okazać, że jest niewystarczająca, nawet jeśli będzie to No nie powiem, że wyrównany przeciwnik, ale na, na swoim, grający na swoim boisku, tak?
Tak, no bardzo często się mówi, że własna hala to jest dodatkowy zawodnik, a jakbyśmy mieli jeszcze kibiców, których zawsze mamy tutaj mnóstwo, serdecznie ich pozdrawiam i szkoda, że nie może ich być, no ale jest taka sytuacja, a nie inna, to ta atmosfera jest tutaj taka, że ta hala żyje po prostu, żyje razem z dziewczynami. I tak dzisiaj dziewczyny zrobiły fajny spektakl i zarówno nasze, jak i przyjezdne. Kwadrat żył, kwadrat kibicował, pomagał dziewczynom. No było super, było fajnie. No. I na pewno swoja hala bardzo pomaga.
A ja się zapytam jeszcze tak, jak już jesteśmy, pewnie ktoś pytał albo nikt nie zapytał, dlaczego Esperanto Warszawa?
Dlaczego? No to akurat proste, bo na Woli jest ulica Esperanto, tam się kiedyś zebrała grupka takich ludzi, którzy chcieli coś zrobić nowego dla sportu i to byli częściowo, w dużej części rodzice szkoły podstawowej numer dwieście dwadzieścia dwa, która mieści się na ulicy Esperanto i pierwsza nazwa, jaka przyszła do głowy, to może zróbmy to, niech to będzie Esperanto i wszystkim się spodobało i tak już ciągniemy dziesięć lat.
No i brawo, to jest też taką, taką historię trzeba poznać, bo niektórzy używają tych nazw, najczęściej są to nazwy jeszcze, jak pójdziecie dalej, druga, może pierwsza, może ekstraklasa. To okaże się, że przyjdzie jakiś gigantyczny sponsor i przestanie być Esperanto albo coś takiego, no to wtedy wszyscy, wszyscy o tym mówią. A tu się okazuje, że taka prosta, prosta nazwa wynikająca z prostej, z prostej, z prostego sposobu. Przy tej ulicy trenowaliśmy, tak się nazwaliśmy i wszyscy są zadowoleni.
Dokładnie to była nasza pierwsza hala treningowa. No, hala to trudno było nazwać halą, to jest szkoła tysiąclatka, tak jak kiedyś się budowało jedno boisko do siatkówki, dosyć nisko, ale tam były przez długi okres, tam żeśmy jako pierwsi trenowali.
No i bardzo ładnie. A jak, jak się zapatruje trener teraz na to, co było, czyli już nie mówię o okresie z, przed tym, co teraz mamy, a tym, co będzie w przyszłości. Jak będzie wyglądała ta siatkówka? Bo wiadomo, treningi, trudności, wyjazdy, trudności, dostanie się na halę, też trudności. Cały czas, gdzie i się nie, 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 nie musimy przepchnąć z tą drużyną, są trudności. Nie tylko z samym wykształceniem zawodnika, ale potem także ta weryfikacja, tak jak pan tutaj przed chwileczką powiedział, jak się spotkamy, to grajmy ile można.
Znaczy, no dokładnie tak, no jak to będzie, to trudno orzec. No, ja patrzę na nasze dziewczyny, które bardzo chcą, one wykorzystują praktycznie każdą możliwość, że można się poruszać, no bo my jako sport profesjonalny możemy grać, możemy ćwiczyć. Szkoda mi tych wszystkich ludzi, którzy dookoła, że przez to no, hala stoi w dużej części pusta, a jak to będzie w przyszłości? No ja mam nadzieję, że skończy się szczęśliwie, jak najszybciej i że wszyscy będą mogli wrócić do grania.
Czyli możemy tylko życzyć sobie, aby jak najszybciej zobaczyć tłumy na widowni z rozgrzanych kibiców i z dziewczęta w pełnym anturażu, z niosącym tutaj z falą z dopingu.
Jak najbardziej. Tego nam naj, chyba najbardziej brakuje, to właśnie tych kibiców, żyjącej hali, krzy-, okrzyków, którzy nam zawsze pomagają, czy nam wychodzi mecz, czy nie wychodzi, kibice zawsze są z nami i tego brakuje nam najbardziej. Liczymy, że wróci to jak najszybciej.
Dobrze, a tak już tylko podsumowując, gdzie teraz dziewczęta zobaczymy z, na kolejnych meczach bądź meczu?
Znaczy teraz to mamy same mecze wyjazdowe. W przyszłą niedzielę gramy w Lesznowoli, potem, jeśli dobrze pamiętam, gramy w Warce i dopiero po druga połowa lutego gramy na swoich obiektach.
No dobrze, postaramy się z naszą kamerą być obecni w Lesznowoli, postaramy się być w Warce. W Warce będą z dziewczęta walczyć z Kobyłką zapewne.
Nie, Warka ma swój, swój zespół i tam, yy, tylko nie pamiętam, czy oni do nas przyjeżdżają, czy my do nich. No, nie pamiętam w tej chwili kalendarza, bo no też przez tą pandemię ten kalendarz żyje, bo zespoły, no my byliśmy na przykład na kwarantannie prawie cały październik, nie listopad, przepraszam, prawie cały, nie, dobrze, październik, prawie cały październik mieliśmy wycięty i co chwila któryś z zespołów, no też przez to, że gdzieś pojawił się koronawirus, zespoły odwołują mecze, przekładamy, no chwała Związkowi Sportowemu, że on jakim cudem on nad tym wszystkim panuje, to się czasami sam zastanawiam, bo potrafią być odwołane mecze, no dosłownie wsiadamy do busa i nagle się dowiadujemy, że drużyna przeciwna no, nie może grać, bo ktoś jednak był chory. A kiedy no, i w tym momencie kalendarz jest, że tak powiem, dynamiczny. No, na pewno w najbliższym czasie nie gramy u siebie, dopiero gramy gdzieś w drugiej połowie lutego.
Dobrze, będziemy czekali na ten mecz. Cieszymy się, że z, cieszymy się, że jest możliwość zobaczenia w ogóle z, i zgrania całej drużyny, bo jeżeli jedna osoba z, w drużynie ma z, jakieś przeciwwskazania do tego, aby uczestniczyć, a jednocześnie wtedy na, na, na wszystkich jest nakładana kwarantanna, nie ma drużyny. Przez cały miesiąc to jest naprawdę chyba żal wtedy w sercu.
No, bardzo duży, bo to jak wracają dziewczyny, to widać, jak są wypuszczone grania, jak bardzo chcą, a jednocześnie widać, jak bardzo są słabe, szczególnie te, które chorowały. I nie życzę nikomu, żeby musiał przechodzić przez tą chorobę.
Dlatego z, czy to będzie grypa, czy to będzie korona, czy to będzie dowolna jakaś choroba, to życzymy, żeby cała drużyna i cała siatkówka nasza polska była zdrowa i jak najszybciej wrócił ten piękny doping, piękna rywalizacja z, na halę naszej całej Polski.
Jak najbardziej, bo polscy kibice są chyba najlepszymi kibicami we wszystkich dyscyplinach sportowych i to nie tylko nasi siatkarze, siatkarscy niech wrócą, ale niech wrócą wszyscy.
Do tego sobie życzymy na ten rok jako inaugurację. Potraktujmy ten wywiad i niech ten rok przyniesie wspaniałe doświadczenia, wspaniałe emocje, czyste sportowe emocje siatkarskie.
Dziękuję bardzo. Ja również życzę, żeby i zawodnicy byli jak najbardziej zdrowi, żeby wszystko wróciło już do normy.
Dziękuję pan bardzo.
Dziękuję.